To w głowy celujesz, jak w CS-ie.
On jest w chuj prosty, on po prostu, tylko nim trudno jest trafiać.
Patryk, Patryk, mówisz do Natalii.
Jak w Digla w CS-ie, o.
Bierz to pod uwagę.
Natalia, w takim razie przeczytaj.
No właśnie czytam.
Oho, mamy chomika.
O, jeszcze nazywa się Beef Tomitum.
Życie.
Mały ssak rusza.
Mały tak rusza.
On ma takie kurwa kwestie dojebane.
Tutaj.
To brzmi bardzo dziwnie.
O kurwa, spadłem. Umarłem. Chyba, jednak nie.
Leczę. Symetrę mają. Dominik!
No przeżyłem przecież.
No dobra, ale żeś się wjebał, ja cię leczę, ale...
Ja leczę dużą kulę.
No ja też.
Tam ktoś potrzebuje chyba pomocy.
O, okej.
Leczę.
Leczę kulę.
Kula jest leczona, bardzo potępiona.
Tam jest Ana do dobicia.
Nie wiem, czy oni znowu symetrię mają. Oni znowu kurwa symetrię mają, przecież to jest nieśmieszny żart.
Kula się wyjebała, spadła na dół. <laughs>
Biedna kuleczka. Mam tam Orisę.
Apteczka, apteczka, apteczka.
Chyba to jest Orisa.
Dobra.
Pierdolę z tymi mimiczkami, suko.
O kurwa. Dobra, żyję. Wieżyczka tam jest.
Hm?
Dobra, zajebiście. Dobra, zajebiście.
Dobra, zajmuję cel.
Wściekłe pięści chomika.
Wściekły pięść.
Podoba mi się to.
No trochę mnie też to jara. Ja muszę być na punkcie, żebym się przejmował, czy on się sam będzie przejmował?
Nie, on się przejmuje cały czas.
Git. Niech Kitsune was prowadzi, chuj. Nienawidzę tych wieżyczek, no.
Niszczę je.
A należy.
Kurwa, Orisa mnie zajebała.
A ja wziąłem tą apteczkę właśnie, po którą szedłeś.
Natalia, strzelaj sobie lewym, a nie prawym na blisko. Znaczy na daleko.
Okej.
Bo jak bierzesz prawym, to jest tak bardziej na blisko, jak chcesz atakować.
Używałeś rewolwera w CS-ie kiedyś? Jest jak rewolwer w CS-ie. O, drzemkę mam.
Nie zdążyłem podlecieć.
Chuj. O. Kurwa ci ta apteczka.
Kurwa, no leczę tę kulę, ale... Ona spadnie znowu. No ja pierdolę.
No odbiłem, no jak to ona mnie zabiła, jak ja to odbiłem?
Kurwa, chciałam użyć ulta i kliknęłam R zamiast Q.
Nie.
Nie, ale chociaż broń przeładowała się, to się liczy, nie?
Prawda. Nie wiem, chyba przejebiemy ten punkt, wiecie?
Ja tam się mogę ultem wjebać.
No to ciebie.
Posmakujcie. No i kurwa, na drzemkę poszło, no.
O, ktoś mnie przyciągnął i mnie wybuchnął.
A nie, nie poszł na drzemkę. Z metra mnie zabiła.
Leczę kulę.
No stoi na punkcie, kurwa, twardo.
No dlatego właśnie... No kurwa, kula, ty szmato! Znowu spadłeś! Ja pierdolę.
Kula daje kula.
Kula daje fula, oj.
No ale dał, kurwa.
Kula trzy razy, <laughs> umarła trzy razy, z czego za każdym razem się wpierdoliła z tego punktu.
Do jednego.
Obawiam się, Patryk, że nie rozumie po polsku. Bol.
I'm putting in my fingers.
Report Illari.
Nie możemy dać się pokonać i chuj.
Zajebałem kogoś.
Nie no, już mnie smaży.
Dawać Teorisa.
Pruje mnie jakaś kulka.
A należy.
Leczę tego. Chodźcie.
Zostaw mnie.
Monk widzi wszystko.
Jezu, wpadł gdzieś znowu.
Ja pierdolę, on się wyjebał nawet z mapy, z której nie da się spaść.
Napisał whoops.
Kurwa nie.
Umarł. Nienawidzę tej symetrii. Ale żeśmy. Ale żeśmy.
<laughs> Zrobiło się gorąco. W zdrowym ciele zdrowy duch.
Kurwa, dawaj go, zajebiście.
Mam ulta. Przestań mnie, kurwa, zasysać. Powiedzcie mi, jak oni będą w takim punkcie.
Chodź, leczę, leczę.
5000 hours later.
W takim choke poincie. Ole, kurwa, łakateki, wakurany.
O, fuck.
Kurwa no. Ale ja śpię w pokoju.
Nie.
Nie rozumiem.
O, przejmują!
Te przejmują.
Ja czekam.
Ona jest do dobicia. Czy ta ciemnoskóra?
Chodź, leczę.
Boże, nie wiem, co się dzieje. Dziękuję.
O, śpię!
No, nie widzę tego dobrze.
No kurwa mać.
Zajebałem ją.
Boże, jaki brain champion, kurwa. Dobrze, Kitsune, prowadź mnie.
Brzmi jak zachęta.
Uważaj, Dominik.
Symetra ma z 15 godzin na punkcie.
Zajebałem ją.
Jezus, co mnie na kurwie? Wiesz.
Dobra, zajebałem im tą wieżyczkę.
Kurwa no.
Wstajesz.
Gdzie na? Leży.
Orisa leży.
Wypierdalaj.
Daliśmy radę, ej!
No jeszcze nie mów hop, bo...
Dobra, no ale przejmujemy. No i co?
Kurwa.
Pięknie jest, a nie tam nie mów, hop.
Przestań, kurwo, nawet po rundzie mnie ta wieżyczka smaży, no.
<laughs>
Ej, dobra, Hanzo jest jednak fajny. Ile obrażeń najebałem? Ja się Rudkowski najebał obrażeń. Jak się wyzywają, kurwa. A jak tu wygląda trzeci punkt, bo ja nie pamiętam.
No zresztą zobaczysz zaraz, takie ściany są dookoła tylko. Plus taki, że nie może spaść ten typ. Raczej.
Raczej.
No.
Orisa na mnie.
Mamy ją.
Tutaj.
Tutaj jest Ana. Idę ją dobić.
Nieźle rozjebana dzisiaj broń.
Zabiłem ją.
Jezus.
To smaży mnie jak skurwysyn.
Kurwa, zajebiście. Leczę Natalię.
Przejmuję punkt jak coś.
Ktoś tam jest. A, Hanzo, dobra, leczę.
Dobra. Shiny Freya opuszcza mecz. O, mają jednego mniej. Już nie.
Rage quitował jakiś typuś.
Ale ktoś dołączył od razu.
Kurwa, no, ja pierdolę. Za daleko był ktoś.
Nie, nie dam rady tam wejść, Patryk.
Boże, Shiny Freya zaczyna obserwację. Wyszedł i ogląda.
Genji na mnie. Spierdalaj, bracie, jestem lepszym bratem niż ty.
Leczę. Ale musisz...
Ja nie wiem, gdzie on jest, kurwa. Ktoś cel przyjmuje. Genji na celu.
Idę.
Leżysz, Maciasz.
Dlatego, Dominik.
Tanks.
Dobra, już go uleczyłem.
Ale dałem dupę, a nie ulta.
Bubusiu, ty tu jesteś w pokoju, ja cię nie widziałem! Synu!
A, dziękuję.
Na zdrowie.
Kurwa, Genji.
Wybuch mnie jakiś niuniek.
Porozbiło mnie.
No i chuj. Rozjebali nas.
Dobra, ale może damy radę, nie? No mamy 86, oni 6, co by nie mówić. Wystarczy przejąć go na chwilę dosłownie.
No.
Metra tam jest. Mało, nie metra, tylko ta.
Leży ten śmieć mały.
Leczę. Leczę Natalię. Zabiłem ją od razu, więc nie ma ulta.
Super.
Kurwa. Nie wierzę, dałem na nieśmiertelność i nikt nie umarł od tego.
Wskrzeszam.
Dziękuję.
Góry.
Na punkcie, na punkcie, na punkcie. Znaczy Genji tam jest obok gdzieś.
Oj, zabił mnie.
Ale mnie jebał. Ja ulta mogę zaraz ulta puścić w punkt prosto.
Tylko ty masz ulta, no chyba zaraz.
Ja mam 80%, aczkolwiek mój ult co najwyżej może poprowadzić mnie do nieba.
Jest to zawsze coś.
No, coś ciężko to widzę. Zabiłem! Możemy wchodzić, możemy wchodzić.
Wzmacniam was.
O, uwaga, przy mnie jest.
Kolejną zabiłem.
Leżą.
Zajebał mnie.
Wzmacniam. Punkt przejmuję, przejęty.
Leży.
Git.
Kurwa, klasunie.
Genji na punkcie.
Genji na punkcie.
Pojebał mnie, no co za śmieć jebany.
Wstawaj.
O, kurwa, nawet bucha nie można wziąć.
Trace.
Ucieka.
Gdzie jesteś, Maciasz tu?
Leży.
Brawo!
Git.
Kurwa, udało się, zajebiście.
Przyszli akurat.
Nie no, ja takie trzy ulty dałem, jak to nic nie będzie play of the game, to ja wychodzę.
No kurwa, no. Ja te ulty dawałem?
O Jezu, 12 tysięcy życia wyleczyłem, wow. Chyba mój personalny rekord.
W pierwszym meczu! Anzo celność 23%. No i pasuje, kurwa. Co czwarta strzała trafiała i git.
Spoko na początek, bo żołnierz może się sam leczyć i ma sprint. Tam może być wdowa, jak coś u góry, uważajcie.
A mnie zhakowali, kurwy jebane. A mnie kurwa, Symmetra jest na plecach.
Od tyłu Sombra, no.
No właśnie. Wyjebałem jej.
Brawo.
No co za jeżo zwierz. Wypierdalam jeżo zwierza. Jak ten jeżozwierz nie umarł?
Czy cooldown na tym sprincie?
Albo ma jakieś dasze. Co na sprincie?
Czy ja mam... A nieważne.
Nie, sprintu możesz cały czas używać.
Jestem z... No, teraz to już nic.
Ale dałem dupeczki. Ale się wjebałem jak debil, kurwa.
Co ona tu zrobiła?
No rozjebała.
Jeszcze ma kapustę na ręce.
O!
Rozpiżyć to.
O, mamy Ślązaka. Widzę, że po Nataliowemu.
Zajebałem Juno.
Padł.
Dostał kurwa szyszkę na cytrynę.
Tak mu zrobiło się?
No ja właśnie wypadłem z mapy prawie. Dobra.
Ja nie mam pojęcia, jak do was dotrzeć. Zgubiłam się.
Zgniata nie żyje.
Kurwa.
Gdzie ja w ogóle kurwa jestem? Jak ja mam stąd wyjść?
Jara, co się we mnie zamieniła, to mecho. Padniesz raczej.
No.
No.
Zabiłam się.
Jebałem się.
Gdzie jestem? Nie wiem, jak stąd wyjść.
<laughs> Natalia.
Talia, gdzie ty jesteś?
W jakimś skarbcu.
<laughs> Przecież my gramy w osobionej drużynie, bo my gramy we czwórkę.
No i tu jest wyjście.
Mam ulta.
O, znalazłam. Idę. Nie, nie, co? Tak, idę do was.
No. Przejechałem dwóch, ale miałem jakieś gluty do siebie przyklejone. Jakoś o, też jestem w jakimś skarbcu. O kurwa, ale ja teraz Hanzo.
O, jaka zmiana.
Dobra, to poczytam, jak to działa.
Musisz strzały naciągać i przytrzymywać przycisk strzału.
Okej. Dobra, to poczytam może jednak, jak to działa tak szybko. Kolejne 5 strzał.
Aj, aj, aj.
Eko może przestać przyklejać do mnie kurwa gluty.
Wiecie co? Chyba przewalimy tą grę.
Jest chyba tak.
O Jezus, co za porażka.
Dobra.
Najebałem żółwia.
Dobra.
Tam jest ktoś.
Tutaj.
Eko lata. Kurwa, że nie mam tarczy.
Ej.
Kurwa no.
Czemu jakaś typiara się we mnie zamieniła, kurwa?
<laughs>
O co tu chodzi? Ja muszę poczytać te postacie.
To jest...
Jezu, Natalia, jak ty mnie podrywasz.
A, bo kurwa, już na punkcie jestem.
Słucham?
No mówisz mi piękne dzięki, coś takiego.
Ty malutka jesteś tam tam.
Napastnicy nadchodzą! Broń ruszyła!
Bariera została osłabiona i chuj.
Od góry tam?
Kurwa, dużo ich tu jest.
Fuck.
Kurwa mać. O, o!
Niechcący, Patryk, bo już zacząłem, bo myślałem, że ich tu nie ma, że to są nasi, a to byli przeciwni.
Dobra.
A czym on mnie zajebał?
No i chuj.
Ja nawet nie wiem.
Co mówisz, Natalaj?
Ja nawet nie wiem, czym oni mnie zabijają.
Dziękuję. O Boże, jak ty mnie tutaj też podrywasz. Jestem z tobą, pani doktor.
No widzisz?
No dziękuję, dziękuję. No taka ze mnie pani doktor, że ho, ho. Tam masz, Natalia, nad tobą był.
Hmm?
Mam ulta.
O, tutaj jest mały ma.
Mogę nimi jebnąć o ziemię.
O,
Ole, kurwa, dałem.
ja pierdolę.
O kurwa. No to żeś mnie <laughs> Rudkowski tu wskrzesił.
Słuchaj, jakbyś był lepszym graczem, to byś z tego się wybronił.
Mhm.
Kurwa, czterech mnie bije, no pojebało ci.
O, o. Wycofuję się. O, jesteśmy we czwórkę jak coś.
Mhm.
Nasz kurwa Genji tym kamieniem, bo mnie też.
O kurwa. Up.
Nie jest dobrze, moje drzewo zniknęło. Znaczy nie moje, wasze, ale nasze wspólne.
O Boże.
Sorry, trochę mi się Związek Radziecki przypomniał. Jezu!
No właśnie.
Lisi duchu, nie atakuj mnie żadnymi pazurami, ani swoimi, naszymi, proszę.
No ja pierdolę, mnie czterech bije naraz, no.
Słuchajcie, ja leczę jak mogę.
A ja tankuję jak mogę.
Oj.
Dla mnie taki Sigma, że to chuj, kurwa.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Baptist.
Choler.
Mam ulta.
A czy ktoś widział w ogóle w tej grze Natalię?
<laughs> Nie.
Zgubiła się w skarbcu.
No jak to?
Bo przez chwilę to mam wrażenie, że to ona jednak zdecekowała, a nie jakiś random.
Rzuciłem Hanzo o ziemię.
Za nami...
O Jezu.
Żebym tego nie żałował, Natalia, nie?
Leczę cię, Sigma Boy.
Baby girl mnie atakuje, dobra.
Jak my kurwa przez 6 minut mamy na tym rogu wytrzymać, żeby nas nie zajebali?
No nie mamy. Można.
O kurwa.
Jak ona tarczą może zablokować kurwa mój kamień? Mój kurwa kamień.
No i chuj.
Ech, to przez to, że nam deceknął gość, wiecie? Na pewno.
<laughs> Kiedy tarcza blokuje kamień, kurwa?
Prawda.
I no znowu ten żółw, kurwa.
Rudkowski tu kurwa napierdala.
<laughs>
Ja nawet ulta nie użył.